Siemaneczko, z tej strony M R KrySZA, witam was w Minecrafcie i jak widzicie, jestem na serwerze Survival Gildii i chyba frakcję dokładnie, na której jestem adminem. Jest, to jest mój serwer i mojego kolegi, na który was serdecznie zapraszam. Niedawno dopiero co powstał. dwudziestopięcioslotowy, tutaj macie całą administrację, moderator, ja tutaj, tam jest właściciel, tutaj jest admin. Regulamin wam nawet przeczytam, znaczy no, sobie przeczytajcie, no. Tutaj są dropy ze stone'a, wszystko i tak inne. Mm, można tutaj kupić V I P a oczywiście, co nam pomoże. Bardzo dobre rzeczy jak na V I P a. Yy, pokażę wam spawna całego z góry. O, czekaj, o, taki jest spawn fajny. Zrobiony przez yy, jednego z adminów. Nie przeze mnie, a nie jestem uzdolniony zbytnio. Eee, dobra, pokażę wam wszystko, co tutaj jest. Tutaj mamy enchant. Tutaj admin shop. Tak, można kupić te i ty. Ła. E, I P serwera. E, podam w opisie, bo dokładnie champcraft kropka coś tam. E, tutaj mamy arenę P V P. Tutaj jest tak dla widowni, tam wchodzą dwie osoby i się tłuką. Mm, no, jest normalny taki serwer normalny, gildie, frakcje. Nic za bardzo opowiadać. E, jeżeli będzie dużo osób, założymy razem gildię. Ja jeszcze gildii nie zakładałem. Dopiero jak przyjdą więcej osób, to założę. Z kim będę mógł. Ym, o, to jest Gplay. Nie wiem, gdzie jest Gplay siedzi. Eee, no. Więc to tyle. Zapraszam na serwer. Założymy razem gildię i T P, pogramy, zniszczymy gildię M F G Playa. Tyle. Taka autoreklama <laughs> serwera mojego i kumpla. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten serwer. Wbijcie proszę, bo dopiero co ten zaczęliśmy. Jak będzie więcej osób, to będzie więcej slotów, bo będzie, będą pieniążki. No. Więc zapraszamy. No, do zobaczenia. Jeżeli filmik się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę. Nara.